Skin Gluttony do Nosferata został poprawiony, więc go przetestowałem i wygrałem nim kilka razy Forsaken. Ten Nosferatu Gluttony skin został poprawiony, bo przedtem to tylu... Po prostu przedtem to był jakiś, nie wiem, normalnie szkicownik dziwny. Nie miał tych skrzydeł, nie miał tutaj tych jakby winorośli, nie miał tutaj tych efektów wszystkich. Nie miał tego po prostu, teraz dużo lepiej on wygląda. Okej, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, mam tutaj kogoś, jakiegoś gesta. Pięknie. Uuu. Uuu. O, co on robi? Nie, ze mną te numery. Nie, ze mną te numery. No nie. Kurde. Nieźle. A ten gest to co też robi? No nie! Ale nie uderzy mnie. Dobra, okej. Daj z Bloodhooku! D, W, D, W, A, S, D. Jest! Udało się. Co ten Builderman robi? Nie mam pojęcia. No nie, tutaj sentry. Dobra, niszcz je. I w nietoperka. Gdzie my kogoś mamy? To muszę z zaskoczenia. Nie! No nie, no kurde. Gdzie chłop idzie? Nie, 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 proszę zablokuj mu schody. Ale dobra, i tak go hitnąłem, udało mi się. Teraz piję Bloxy Cole, naprawdę. O, jest. Dobra, dawaj go. Na raz go mam. Może z Bloodhooku, D, D, W, D, S, D, W, D, A nie! Dobra, udało się. Udało się, dobra. Chociaż tam kilka źle dałem, kliknąłem jakby. No nieźle. O! Wyczekany. No wyczekany. Ale te skrzydła są naprawdę ogromne. Fajnie to wygląda. Mi się bardzo podoba. No i go mam. On ma też animacje swoje, inne. W tym centrum, no naprawdę. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Mam go! Ale jak się tu leczył cwaniak. Dobra, on tutaj ma spawna. No nie. Bloodhook. Jest, dobra. Nie musiałem nawet nic klikać. No właśnie, próbował. Próbował. Jest, mam go. I teraz Builder mi został. Który tam gdzieś jest. Dobra.
No nie. Nie udało się. On gdzieś tutaj ma sentry, no właśnie. Dobra, mam to sentry. Mam nadzieję, że mam je teraz na raz. No nie mam. Ja pierniczę. Ja nie wiem, gdzie jest teraz Builderman. Tutaj. Gdzie on poleciał? Tutaj. Dawaj go. No nie, kotaklizm. Szybko. Zablokuj przejście. O jest, teraz ma slowa. Jest. No nic nie może zrobić. Najwyżej może po prostu zablokować te ataki i zacząć poprzez budowanie nagle zacząć, bo tak jakoś można. Jest jakaś taka technika. Dawaj, no nie. Okej. No i co, no co, no co, no co cwaniaku. No widzisz ty, mam cię. Teraz muszę go wyczekać. Blood hook. Kurde, nie udało się. Muszę go wyczekać. O, no dobra, zorientował się. Niestety. O kurde, udało się, mam tu kogoś. On w to wszedł, on to wszedł. Jest, nie zablokował. Nie, no Shedletsky, no. Na kimś, kto się tego nie spodziewa. Kto mi tutaj wbiegł? Taf. O kurde. Okej, wybuchło. Dobra, tutaj Shedleckiego mamy, no nie. No to tutaj kogoś mamy. No nie wiem kogo, Buildermana. Dawaj go, o, udało się. Dawaj go, no nie. Czemu to się na mnie nie obraca? Do Sigmy zawsze tak było. O siema, siema, siema mordko, no nie. Muszę go wyczekać. Muszę to zrobić. Okej, dobra. Dawaj z tego pod R, no nie. Musisz tak się obracać. Szybki obrót. Szybki obrót. Jak wszystkie generatory już? Co wy robicie, ludzie? Ogarnijcie się, naprawdę. Co tak szybko nagle? Jest, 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 jest! Nie jest! Naprawdę! Weź to zniszcz, no. Dobra, Shedletsky, podoba mi się. Naprawdę mi się to podoba. Okej, dobra, pięknie. Szalejesz, naprawdę. Dawaj, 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 dawaj. Jest, udało się go. Na raz go teraz mam. No nie, no. W, A, W, D. Jest! Udało się. No nie, no. No nie, no. Co chłop zrobi w tym momencie? Jaki fail, jaki fail. Co jest? Jest, dobra, i na raz go mam. Łap go, udało się. Animacje mi się podobały, bo są inne. Tam wszyscy? No.
Dawaj, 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 amutującego nubka. Super. No naprawdę, nie mam wtedy tej tarczy, co nie? O jest, widzę go tu, widzę go tu. Wiedziałem, że ten nubek gdzieś tutaj musi być. O jest, trafiłem go. Te nietoperki mi pomagają go zobaczyć. Okej. Kotaklizm. Kotaklizm. O tak! On teraz musi w to wejść. Jest wtedy wolniejszy. Ojejku, niesamowite. Jest. Nie jest jednak. Mam go. Będę musiał jego slasha wyczekać. No właśnie, on coś kombinuje niefajnego. Tym slashem. Jest, dobra, uniknąłem. I mam go. Naraz. I teraz Staff mi został, który ma 69% życia. No nieźle. Jak on chyba ma 69%. Co tam? Jak tam? A widzisz ty? A widzisz ty? Jest! Mam go! Udało mi się. Kogo my tutaj mamy? No naprawdę głupie drzewo. Ja pierniczę. Co ty robisz? No nie, nie udało się. Ale nie zrobi on mi backstaba. Oj, nie zrobi mi go. O, nie udało mu się. Okej, dobra. Nieźle. O jest, mam go. Teraz muszę go wyczekać. O jest, wszedł w to. Dobra, okej. O. Teraz z Blood Hooku by go pasowało. No nie, nie udało się. Muszę go wyczekać. To nie jest łatwe. A widzisz ty, mam cię. Wyczekam cię w końcu. W końcu to zrobię. Mogę tutaj tak kotaklizm? Oczywiście, że mogę. Oczywiście, że mogę. I co teraz? A, musiał w to wejść. A, blokował. O, zabiłem go już. No nieźle. Na kimś kto się tego nie spodziewa. No nie, ja nie umiem. Nie umiem już w te gierki. Co on robi? Co on robi? Nie mam pojęcia. No nie no, głupia pułapka. Ale jest tutaj. A ten tu tam się tutaj kampi. A ten słodziaczek. O, zabiłem go. Zabiłem słodziaka, no nieźle. A mogę o tak? Oczywiście, że mogę. Tylko czy to prawdziwy? Jest, widzę tu prawdziwego. O, jest, dobra. Widzę go. Dawaj, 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 dawaj. No on tą głupią taktykę. Dzięki, jest. O! O! Jak słodko. Tylko chciałem go wykończyć.
Na raz on jest. Jak dobrze, że tam pułapkę trafiłem, czy coś, nie wiem. Na kimś kto się tego... No nie, no co to za kampienie się. Co on robi? Niech mnie nie zbaguje ani jego. No nie, no. Co ty gadasz? Okej, dobra, już myślałem. Już miałem stresika. Ale co on robi? Ten two time sobie jakoś dziwnie awczy. Jak ja wyglądam, gdy mam poisona? Ty, dość spoko. Podoba mi się to nawet. Nie, no to jakaś pułapka. O! Okej. No nie. Nie trafił mnie i w te ślady moje wszedł, więc ma teraz slownessa. Niesamowite. O! Co wy robicie? Co ten Szydlecki robi? Dawaj go, dawaj Szydleckiego. No to jakiś nubeczek, bo go na raz teraz mam. O! Już zaczynał mnie atakować. Nie. Okej, dobra. Mogę się tego teraz pozbyć. Mogę! Dawaj, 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 jest! Czekaj, co jest? W ścianie byłem chwilę, czy... O co chodzi? No nie no, chyba Bloxycole wypił. Ja nie umiem z tego. O jest, mam go! Animacji nie ma. No nie, źle. No nie, źle. O, udało się. Co tam, mordeczki? No nie no. Przez światło mnie widać. Co ty, geściku, robisz? Co ty robisz? Będzie last man standing. Oj, będzie! No nie, two time! Two time walony. Okej, dobra. A już nie ma chodzenia tutaj na górę. No co te two time'y robią? No jakieś kotowe jeszcze. No nie, no nie możemy być poważni. Dobra, daj go. W, W, S. Okej, udało się. On tutaj może chcieć, a jednak nie może chcieć. O, tutaj próbował. A to ci cwaniaczek. O jest, udało się. No nie, no ten charge tutaj. Muszę go teraz wyczekać. No nie. Głupie to jest. Nie wiem, gdzie on teraz jest. Tutaj kogoś mamy. Dawaj Szeleckiego. O, udało się. No nieźle. No on to jest teraz w takim przesranym miejscu. No nie. Dawaj. O, on uderzał! Ja cię pierniczę. O, nie wyszło mu. No to niezła zabawa. Dawaj, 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 dawaj. O jest, mam go! No nie! No nie, no ten gest.
Ależ to był blok, no naprawdę. Ależ to był blok. Jest, dobra. Na raz go teraz mam. Dawaj go, no jest, udało się. A, widzisz ty, usłyszałem cię, jak kucałeś. Dawaj. No nie, no kurde, ale wszedł w ślady. O, no nieźle. No nieźle. Nie, no muszę kogoś mieć. S, A, D, A. No nie udało mi się, był szybszy. Dawaj go. O, udało się. Mam Eliocika, na raz. Na raz on jest. No co ja robię? Dawaj go. Jest. Co tam, Shady? Jak tam życie? Jak tam? Daj go z blafuku. W, D, A, W, S, W, S. Jest, byłem szybszy. No dawaj go, bo on się podał czy coś. Jest, last man standing. Dobra, niech mu się ta Bloxycola skończy. I teraz. No. Teraz mogę tak zrobić. Okej. No nie no, uniknął śladów. Kurde pieczone. Na tym, że oleju smażone. No nie no, staminy nie mam. No kurde. Dobra, jest. Gdzie on? Tutaj. No nie no, uderzył mnie no. No to w nietoperka, no co tu mogę poradzić? O, mam go! Udało się! No nieźle. Dawaj go z tego, jest. Dawaj go! A, W, A, W, D, A, E, D, S, jest! Zabiłem go! Weronika. Naprawdę? Weroniką ktoś gra. Nie no, chory typ. Chory typ. Nie no, jaki to trzeba być chory. Naprawdę, teraz ty looping będziesz robić? A widzisz ty, już nie ma, nie ma, nie ma. Pizzę rzuca, nie no. Naprawdę? No gówniane to jest. No nie no, co wy robicie? Co ten two time też robi? Ja zawsze targetuję Weroniki. Okej, dobra, teraz se potracisz staminę. No nie no, jeden skok wyżej byłoby. No nieźle. No mogłoby się udać, no.
Gdzieś tam? Nie wiem. Ale nie ma graffiti, więc tyle dobrze. Więc tyle dobrze. No jejku, no weź przyciągnij tego syfa, no kurde no. No i w końcu dogoniłem. Muszę tego tu time'a. Co? Tam, jak tam? A, stresik jest, stresik jest. Kurde, no ja nie umiem z tego. No jest, no jest. No kurde, głupi samochód. Dawaj! Noż ja pierniczę, ile można z tym jakimś Augustynem, no. S, S, T, W, S, A, W, no nie. Ale przyciągnąłem przynajmniej trochę. No i mam go, no w końcu. Jejku, Czansiku, no co ty robisz? Co ty robisz, Czansiku? Okej, mam go. Co ten two time chce też zrobić, co? Nie wiem, muszę mieć oko na tego two time'a. Okej, udało się. No nieźle two time'iku. Ale wolałbym iść na osobę, która się tego nie spodziewa. Na przykład po tego Szedeckiego. No nie, no po prostu ścianę go wywali, no jak to jest głupie. Co tu time'iku próbujesz? No co ty próbujesz? No nieźle. O, Eliociku, jak fajnie. Podoba mi się to, Eliociku. Mogę po prostu po ciebie pójść. No nieźle. No i go mam. No Szedlecki, spóźniłeś się. No nie. No kurde, dawaj go, jest. Na raz go mam, dawaj go. Jest, S, W, A, S, O. O, udało się. Dawaj go. Udało się. On się uleczył. A, i tak go zabiję. Ej, jest, udało się. O, mam go i to w powietrzu. No i po tutaj ma gdzie go tepnie. Aha! On serio nie miał ustawionego tego rytuału. Nie no, chory typ, chory typ. Ja zablokowałem mu przejście. I teraz masz przesranę, kochaniutki. Ojejku, nie udało mi się. Ale z tego mi się udało. Nie wiem, chce mi backstaba walnąć? Nie wiem. O, próbował! Ale mu nie wyszło. Staminy nie mam. No to tutaj ci zablokuję. O, pięknie.
To było żałosne. Co ty robisz? Jakby co ty robisz? No nie. Ja go chyba na raz mam. O, właśnie. Dawaj tam. A ten zablokował, ale tego mam. Innego. No nieźle, serio. On chce mnie rozproszyć, czy ty jesteś aż tak żałosny? A, W, D, S, A. No widzisz ty? A, bo oni takie coś robią. A widzisz ty. Takie sztuczki. Chcą mnie pouderzać. Jakieś backstaby zrobić. A nie, nie ma tutaj, ma to spoko. Co tam, Eliociku? Co tam? A, mam cwaniaka. Mam go. Okej, dobra. Dawaj go. Dawaj go. O. D, S, W, S, D, A, S, A, D, A, D, A, W, D. No kurde, no to jest jakieś głupie. Chłop ma lagi. No jak chłop ma lagi, no to co ja mam zrobić? No kurde, no co to w ogóle ma być? Jak go ladży? Co jest? A mam go. Zabiłem go. Muszę go wyczekać. Właśnie tak muszę zrobić. O, to jest dobry moment. No, ale się nie udało. No widzisz ty? Wyczekałem cię. Co ty robisz? A, mam cię. Jakaś pomarańcza. No nie, niezły yourself, naprawdę. Dawaj, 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 dawaj. Kurde. Szelecki, który chciał mnie rozproszyć jakoś. S, A, S, D, S, O. O, miałem tarczę, miałem tarczę, mądrala, miałem tarczę. Widzisz ty. Tak zrobię. No i mam trapa. O, nie zdążył i wszedł w ślady. Nie. No nie, no ściana była. Tak to może by się udało trafić. A, A, W, D, S, A. O! Teraz lepiej mi to wychodzi. Niesamowite. No i już tak szybko z Eliotem? Kogo my tutaj mamy? Jakiegoś dziwnego gesta. A, trafiłem cię. Czy on chce mnie zbejtować emotką? Co ty robisz? No typie, co ty robisz? Ogarnij się. No jesteś nienormalny. No i teraz po Szedeckiego.
Daj go, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, udało się! No nieźle, ile mu HP zadałem. I że go do poisona wywaliłem. To traci HP dodatkowo. Coś tam. Jest, dobra. Nie mogę mu pozwolić się uderzyć. No wywalaj tam, poczekam na staminę. Okej. Teraz go trafić, to by w ślady wszedł. Ajajaj. Nie pykło mi. No i unik. No i go zabiję. No nie, nie wyszło z tego. Ale teraz mam słodziaka. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie zostaw łapeczkę i widzimy się na pa.